W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus władcą nam. Uroczystość Chrystusa Króla. Ojciec Święty Pius jedenasty, ustanawiając to wzniosłe święto, pisał w encyklice Quas Primas jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. A przeto powagą naszą apostolską ustanawiamy święto Pana Jezusa Chrystusa Króla, które ma być na całym świecie obchodzone rokrocznie w ostatnią niedzielę miesiąca października, to jest w niedzielę poprzedzającą bezpośrednio uroczystość Wszystkich Świętych. Polecamy również, aby w tym samym dniu corocznie odnawiano poświęcenie się sercu Pana Jezusa, który to akt świętej pamięci poprzednik nasz Pius dziesiąty każdego roku odnawiać nakazał. Nie ma też powodu, czcigodni bracia, długo i wiele wyjaśniać, dlaczego ustanowiliśmy uroczystość Chrystusa Króla jako oddzielną od innych świąt, które również oznaczają i czczą poniekąd Jego królewską godność. Na jedno bowiem należy zwrócić uwagę, że choć we wszystkich uroczystościach Pana naszego Chrystus jest przedmiotem czci, to jednak w powodach tej czci nie jest uwzględniona władza i imię królewskie Chrystusa.
Zapowiedzieliśmy zaś tę uroczystość na niedzielę, dlatego by nie tylko duchowieństwo, odprawiając msze święte i odmawiając pacierze kapłańskie, oddawało cześć niebieskiemu Królowi, lecz by i lud, wolny od zajęć codziennych, sercem radosnym pięknie zaświadczył, że Chrystusowi jest posłuszny i poddany. Na tę zaś uroczystość wydała się nam ostatnia niedziela października, dlatego odpowiedniejszą niż inne, bo ona zamyka prawie okres roku kościelnego. W ten sposób doroczne uroczystości, w których święcimy pamięć tajemnic żywota Jezusa Chrystusa, zakończą się i pomnożą świętem Chrystusa Króla. I zanim obchodzić będziemy chwałę wszystkich świętych, wprzód sławić i chwalić będziemy tego, który triumfuje we wszystkich świętych i wybranych swoich. Niechaj więc obowiązkiem i staraniem waszym będzie, czcigodni bracia, aby w dniu oznaczonym przed tą doroczną uroczystością wygłoszono w każdej parafii kazania do ludu, w których by ten lud dokładnie pouczony o istocie, znaczeniu i ważności tego święta wezwano, by tak życie urządził i ułożył, iżby ono odpowiadało życiu tych, którzy wiernie i gorliwie słuchają rozkazów boskiego Króla. Kościół Święty, Matka nasza, czyta nam dzisiaj Ewangelię Świętą, w której przytoczony jest dialog Pana Jezusa z Piłatem. Rzekł Piłat do Jezusa: czy Ty jesteś król żydowski? Odpowiedział Jezus: czy sam od siebie to mówisz, czy inni ci o mnie powiedzieli? Odpowiedział Piłat: czy ja jestem Żydem? Naród twój i najwyżsi kapłani wydali mi ciebie. Cóżeś uczynił? Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi walczyliby niechybnie, żebym nie był wydany Żydom. Ale teraz królestwo moje nie jest stąd.
Rzekł mu tedy Piłat: więc ty jesteś królem? Odpowiedział Jezus: sam mówisz, że ja jestem królem. Jam się na to narodził i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, który z prawdy jest, słucha głosu mego. Komentuje święty Augustyn. Czyż dla króla wieków było czymś wielkim stać się królem ludzi? Nie jest bowiem Chrystus królem Izraela dla nakładania podatków lub żeby mieć wojsko żelazem uzbrojone i fizycznie pokonywać wrogów. Lecz jest On Izraela królem, aby duszami rządzić, o wieczność się troszczyć, wierzących, ufających, kochających do Królestwa Niebieskiego prowadzić. A więc iż Syn równy Ojcu, Słowo, przez które wszystko się stało, zechciał zostać królem żydowskim, to było objawem Jego hojności, a nie wywyższenia, dowodem Jego miłosierdzia, a nie zwiększenia władzy. Ten bowiem, który na ziemi nazwany jest królem żydowskim, w niebie jest panem aniołów. Czy tylko Żydów Chrystus jest królem, czy też i pogan? Owszem, i pogan. Gdy bowiem przez proroka powiedział: oto ja ustanowiony zostałem przez niego królem na Syjonie, świętej górze Jego, abym głosił przykazania Pana. To aby z powodu góry Syjon ktoś nie myślał, iż tylko królem Żydów został on ustanowiony, zaraz dodał: Pan rzekł do mnie, Tyś jest moim synem, jam dzisiaj zrodził Ciebie, żądaj ode mnie, a dam Ci w dziedzictwo narody i krańce ziemi w posiadanie Twoje. Drodzy wierni, święto dzisiejsze jest uczczeniem Pana naszego Jezusa Chrystusa, Króla i Jego królewskiego majestatu. Święto dzisiejsze jest w całkowitej opozycji do krzewionych nauk heretyckich o równości wszystkich religii.
Pisze papież Pius jedenasty w encyklice Quas Primas. Jeżeli więc teraz nakazaliśmy czcić Chrystusa Króla całemu światu katolickiemu, pragniemy przez to zaradzić potrzebom czasów obecnych i podać szczególne lekarstwo przeciwko zarazie, która zatruwa społeczeństwo ludzkie. A zarazą tą jest zeświecczenie czasów obecnych, tak zwany laicyzm, jego błędy i niecne usiłowania. Wiadomo wam zaś, czcigodni bracia, że zbrodnia ta nie naraz dojrzała, lecz już od dawna ukrywała się w duszy społeczeństwa. Zaczęło się bowiem od tego, że przeczono panowaniu Chrystusa Pana nad wszystkimi narodami. Odmawiano Kościołowi władzy nauczania ludzi, wydawania praw, rządzenia narodami, którą to władzę otrzymał Kościół od Chrystusa Pana, aby prowadził ludzi do szczęścia wiekuistego. I wtedy to zaczęto powoli zrównywać religię Chrystusową z innymi religiami fałszywymi i stawiać ją bezczelnie w tym samym rzędzie. Następnie podporządkowano ją pod władzę świecką i wydano ją prawie na samowolę rządów i panujących. Dalej jeszcze poszli ci, którzy umyślili sobie, że należy zastąpić religię Bożą jakąś religią naturalną, naturalnym jakimś poruszeniem duszy. A nie brakło i państw, które sądziły, że mogą się obejść bez Boga i że ich religią to bezbożność i lekceważenie Boga. To też z boleścią w sercu skarżyliśmy się w encyklice Ubi Arcano i dzisiaj bolejemy nad gorzkimi owocami, jakie tego rodzaju odstępstwo od Chrystusa wydało tak dla pojedynczych obywateli, jak i dla państw. I to tak często i na tak długie lata.
A są nimi nasiona niezgody wszędzie porozsiewane. Płomienie zazdrości i nieprzyjaźni objęły narody, co powoduje dotąd tak wielką zwłokę w pojednaniu ludów. Nieposkromnione pragnienia, które często ukrywają się pod płaszczykiem dobra publicznego i miłości ojczyzny, a z których powstaje rozdwojenie wśród obywateli i ślepy, a niepomierny egoizm, na nic innego nie zważający, jak tylko na własną korzyść i na własne dobro, i tą jedynie miarą wszystko inne mierzący. Zburzony zupełnie pokój domowy wskutek zapomnienia i zaniedbania obowiązków, węzły rodzinne rozluźnione i trwałość rodzin zachwiana. Całe wreszcie społeczeństwo do głębi wstrząśnięte i ku zagładzie idące. Mamy więc silną nadzieję, pisze papież, że uroczystość Chrystusa Króla, którą odtąd corocznie obchodzić będziemy, sprowadzi na nowo społeczeństwo do najukochańszego Zbawiciela. Byłoby oczywiście rzeczą katolików, aby ten powrót swoją pracą i działalnością przygotowali i przyspieszyli. Jednakowoż wielu z nich nie zajmuje w tak zwanym życiu społecznym tego stanowiska, ani nie ma takiego znaczenia, jakie mieć powinni ci, którzy niosą pochodnię prawdy. To niekorzystne położenie należy może przypisać opieszałości i bojaźliwości dobrych, którzy nie chcą się sprzeciwiać lub zbyt łagodnie się opierają, wskutek czego przeciwnicy Kościoła z większym zuchwalstwem i hardością występują. Lecz jeżeli by wszyscy wierni zrozumieli, że pod sztandarem Chrystusa Króla dzielnie i zawsze walczyć powinni, wówczas z apostolskim zapałem usilnie starać się będą, aby dusze zbłąkane i nieoświecone pojednać z Bogiem i staną na straży, aby prawa Boże nienaruszone zostały.
A ponadto, czyż nie jest widocznym, że doroczna uroczystość Chrystusa Króla, wszędzie odprawiana, przyczyni się do oskarżenia tego publicznego odstępstwa, któremu z wielką szkodą dla społeczeństwa dało początek zeświecczenie i do naprawienia tego zła. Albowiem im więcej najsłodsze imię naszego Odkupiciela niegodziwym milczeniem pomija się na międzynarodowych zebraniach i w parlamentach, tym głośniej wyznawać je należy i tym usilniej uznawać prawa królewskiej godności i władzy Chrystusa Pana. Drodzy wierni, należymy do Królestwa Chrystusa Króla. Przez Niego, przez Jego zbawczą ofiarę na krzyżu i przez chrzest święty zostaliśmy włączeni do Chrystusowego Królestwa. Słyszymy dzisiaj w lekcji: dzięki czyńcie Bogu Ojcu, że nas uczynił godnymi, abyśmy się stali uczestnikami dziedzictwa świętych w światłości. Bóg wybawił nas z mocy ciemności i przeniósł do Królestwa Syna umiłowania swego. W Nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, albowiem w Nim wszystkie rzeczy zostały stworzone na niebie i na ziemi, widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy państwa, księstwa, czy władze. Wszystko przez Niego i w Nim stworzone zostało, a On jest przed wszystkim i wszystko w Nim trwa. W dzisiejszych okolicznościach, kiedy od kilkudziesięciu lat relatywizuje się przynależność do Królestwa Chrystusa i kiedy podważa się publicznie absolutną boską władzę Chrystusa Króla, którą posiada, zgodnie z Jego własnymi słowami, dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi.
I kiedy katolicy wierni depozytowi wiary okazują się małą garstką, szczególnej wymowy nabierają słowa Zbawiciela: nie bój się, trzódko mała, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Weźmy sobie do serca słowa Ojca Świętego Piusa jedenastego z encykliki Quas Primas. Ileż przedziwnej mocy i siły będą mogli zaczerpnąć wierni z rozważania tych rzeczy, by dusze swoje ukształtować według prawideł życia chrześcijańskiego. Albowiem skoro Chrystusowi Panu dana jest wszelka władza na niebie i na ziemi, skoro ludzie najdroższą krwią Jego odkupieni, nowym jakby prawem poddani zostali Jego panowaniu, skoro wreszcie panowanie Jego całą naturę ludzką obejmuje, jasną jest rzeczą, że nie ma w nas władzy, która by wyjęta była spod tego panowania. Trzeba więc, aby Chrystus panował w umyśle człowieka, którego obowiązkiem jest z zupełnym poddaniem się woli Bożej przyjąć objawione prawdy i wierzyć silnie i stale w naukę Chrystusa. Niech Chrystus króluje w woli, która powinna słuchać praw i przykazań Bożych. Niech panuje w sercu, które wzgardziwszy pożądliwościami, ma Boga nade wszystko miłować i do Niego jedynie należeć. Niech króluje w ciele i członkach Jego, które jako narzędzia lub, że słów świętego Pawła Apostoła użyjemy, jako zbroja sprawiedliwości Boga mają służyć do wewnętrznego uświęcania dusz. Drodzy wierni, z pomocą łaski Bożej, wypraszanej ufną modlitwą, dokładajmy zatem pilnie starań, aby Chrystus królował w naszym umyśle, w naszej woli i w naszym sercu.
Aby było czytelne, że Pan nasz Jezus Chrystus ma dzisiaj swoich wiernych poddanych, którzy Jego królewski majestat uznają, wyznają, bronią Go i żyją odważnie według zasad Jego Królestwa. Tak nam dopomóż Bóg. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.